Trafnie odgadłeś moje imię. Nie mówią do mnie inaczej niż dziadek.
Grobla. Widzę utopców. Próbują mnie atakować. Styl szybki przeciwko utopcowi. Ty, a ja mam akurat przeciwko jeszcze tą maść. O, gościa jeszcze sponiewierało. Nie, w ogóle wybór miecza odpowiednio jest no genialnym posunięciem. W cholerę beczek tutaj widzę jest przy jeziorze. Więcej nam się nie pokaże. Przeciwników na chwilę obecną. No. O której porze ja mam się w ogóle z nimi widzieć, z wszystkimi pozostałymi kolesiami? Brama.
Stara wyzima. Za tą bramą codziennie Katriona zabija dziesiątki istnień. Mam przeczucie, że kwarantanna niewiele tu pomaga.
Katriona? To jest musi być choroba.
Stój! Nie ma przejścia!
Rozumiem, dziesiętniku, bez nerwów. Można spytać czemu?
Rozkaz jest nikogo, choćby samego chędożonego cesarza Nilfgaardu, nie puszczać!
A możecie zdradzić, czemu nawet chędożonego cesarza nie puścicie?
Bo rozkaz jest!
Teraz wiem, czemu wygraliśmy wojnę.
<laughs> Pójdę w kino, zobaczymy, co w ogóle tu da się osiągnąć. O, o! Towary kupca. Czyli będziemy o tej, o której godzinie tu ma być coś. Wejdziemy póki co jeszcze do miasta. Dobra, posuńcie się chłopaki, już zaraz idziemy razem pić. Sprawdzimy, co będzie o świcie. Jak już dziwka o tej godzinie pracuje, to musi być coś na rzeczy. Kilka rzeczy też należy sprzedać temu kolesiowi.
Lepiej wystawię mu.
O co chodzi?
Można coś u ciebie kupić?
Pracuję tylko dla braci zakonnych i przyjaciół zakonu.
Bywaj.
Ej, ale przed, przedtem mi płacił.
Mogę rzucić.
Hmm.
Proszę o wybaczenie, panie, ale sprzedaż tylko dla wiernych i przyjaciół.
Czemu?
Bywaj.
Ale ja jestem przyjacielem! Jakie gnoje, już nie sprzedadzą mi, nie mogę sprzedać wszystkiego. Ogrodnikowi weźmiemy kwiaty. Tulipany. Drogie to gówno. Trzy mi się wydaje, że wystarczą. Szukamy dziwek!
Jest plotkara.
Szkoda.
Mam dla ciebie...
Co chciałbyś wiedzieć?
Mam dla ciebie rękawiczki.
Wiesz, że do miasta przybył Wiedźmin?
Tak słyszałam. Mówią, że...
To już słyszałem wszystko.
Z tego co wiem, nie ma też...
Hmm.
Ciężko.
Co masz na...
Wiedźmin g...
Nikt mi nie uwierzy.
I teraz ciuszek.
Jakiś...
Dobry pomysł.
Damy ci te rękawiczki.
To bardzo śliczne, Wiedźminie.
Cieszę się, że ci się podoba.
A teraz chciałabym poznać całą prawdę o Białym Wilku.
Jest! Za szaty i rękawiczki daję dupy.
Chodź ze mną.
Cudownie. O, jaka ty ładna. I czemu dusisz kurczaka w ręku? Czosnek z tyłu? Zaliczona kolejna dupencja. Świetnie.
To ciekawe.
Ubodzy mieszczanie. Gdzie są kurwy? Jest Zoltan Chivay! Nie uciekaj ode mnie, on może pójść do Vivaldiego. Nie, dobra. Dziwko, poczekaj. Zaraz tu przyjdę. Poczekaj. Nie mogę doczekać się wypłaty.
Wal śmiało.
Powiedziałbyś mi coś o moim srebrnym mieczu?
A co ja mogę na ten temat wiedzieć? Jestem tylko zwykłym krasnoludem.
Ja strzelam od szani co innego.
Nie udawaj. Shani powiedziała, że znasz się na broni jak mało kto.
No dobrze, co my tu mamy? Klinga pokryta srebrem, rdzeń niewątpliwie żelazny. Głownia przystosowana do dwuręcznej walki. Przyzwoita robota, choć daleko mu do doskonałości. Na runach się ni cholery nie znam.
Hmm.
Dzięki.
Nie ma sprawy.
Dobra. Posiadam prawdziwy wiedźmiński miecz przedniej jakości. Dziwka!
Miecze masz wielkie, a jak z...
<laughs> No, tutaj, panienko, na pewno po się pochędożymy.
Nie wiem, jak odwdzięczają się księżniczki uwolnione z wieży, ale obiecuję, że nie będziesz rozczarowany.
Hmm. Nie wiem, czy w ogóle już zaliczyłem wcześniej, czy nie.
Trzymam cię za słowo.
Stał już, już dupy dawała mi. Tam więcej dziwek nie ma.
Ale
Jak będzie z tobą, kochaniutka? Dobra, do księżniczki też
nie wiem.
Trzymam.
strzałem. To samo, każda dziwka jest z tym samym. Ta sam, ten sama karta. Musimy wyjść na zewnątrz. Jest kupiec. Dziwka portowa, o! Jest deklan. Sporo to w ogóle...
Chcesz pociupciać?
<laughs> Owszem.
Hej, mam wrażenie, że Carmen wspominała o tobie.
Możliwe.
Dokładnie.
Wyświadczyłem jej przysługę.
To jest jakaś inna?
Mówiła też, co przyniesiesz ze sobą.
To bardzo dobrze.
Świetnie, chodź ze mną. Znam miejsce, gdzie nikt nam nie będzie przeszkadzał.
Prowadź.
I teraz ta sama. Nawet portowa <laughs> jest taka sama.
Redańczycy to parszywi złodzieje.
Przewoźnik.
Lepiej na nich uważaj. Tak?
Panie Deklan, o kurde. Dobra, najpierw handel. Ale jesteś, kurde, gnoju skąpy. Czy naprawdę chcę? Kurde, no dobra. To samo pytanie jest. A to już mi nie będzie potrzebne.
Sądzę, że to ty płacisz za broszy salamandry. Nie znam tylko powodu, dla którego to robisz.
Co? Chyba zaszła pomyłka. Nie wiem, o czym mowa.
Wiesz, o czym mowa. Zresztą dlaczego się wzdrygasz? Ja też poluję na salamandrę i mogę tego dowieść.
Hm.
Skoro jesteś zapalonym łowcą bandytów, dostarcz mi trzy brosze. Wówczas porozmawiamy.
Kurde, miałem ich jed... Miałem czy wrzuciłem?
Tak.
Coś inne jeszcze informacje.
Szukam kamieni zwanych sefirami. Jest ich dziesięć i nie mam jeszcze wszystkich. Może interesujesz się dziełami sztuki i kuriozami.
Wiem, o jakie kamienie chodzi. Kupiłem kiedyś jeden z nich. Sądziłem, że ma właściwości magiczne. Nie miał, a przynajmniej ja żadnych nie odkryłem. Swoją drogą czarodzieje zdzierają za magiczne badania jak za zboże.
Może zechcesz mi go sprzedać?
Mam sprzedać tiperat? Przywiązałem się do tego kamyka.
Oferuję dobrą cenę.
Powiedzmy pięćset orenów.
Że ile?
Nie myślałem o aż tak dobrej cenie.
Nie.
Ale niech będzie.
Noszę tiperat jako amulet. Możemy dokonać transakcji od razu.
Mm. Kurde i dupa. I nie zdobędę, nie zdobędę kasy na swojego wienko, ale dobra.
Mam pięćset orenów i mogę zapłacić za sefirę.
Nie będę chodził tu cztery razy.
Oddaję ją z żalem, ale gdybym odmówił takiej transakcji, straciłbym reputację bezwzględnego chciwca. Nawet nie wiesz, jakie to ważne w moim fachu. Sefira jest twoja.
Aktualizacja. Mam już sześć, zostało jeszcze tylko cztery. Aha! Rozumiem, o co ci chodzi.
Dowiedziałem się, że potwory w okolicy przystani na bagnach zagrażają transportom towarów. To prawda?
Niestety prawda. Jak rozumiem, nie pytasz z czystej ciekawości.
I teraz pięćset kasy dla mnie. Z powrotem.
Szukam kogoś, kto zapłaciłby za ich usunięcie.
Dobrze trafiłeś. Przystań na bagnach mieści się w obszarze, na którym prowadzę interesy. Odkąd pojawiły się tam bestie, sporo tracę.
Potrafisz opisać stwory napadające na transporty?
Co ci będę opisywał? To utopce.
Aha, to easy.
Pojawiają się w nocy, mordują tragarzy i niszczą towary. Daję ci za nie czterysta orenów.
No, za czterysta, to ja odzyskam kasę.
Może być?
Interesy z tobą to prawdziwa przyjemność.
No, ja myślę.
Redyński kupiec. Aha, muszę popłynąć łodzią. Przewoźnik jest tam.
Dokąd możesz mnie zawieźć?
Transportuję ludzi z Wyzimy na bagna i z powrotem.
Dobra.
Przewieź mnie na drugi brzeg.
Czas to pieniądz. Zdecydowałeś się już?
Pięć orenów, okej.
Jesteś gotowy?
Tak, płyńmy na bagna.
Nie wiem, czy wcześniej nie trzeba było zrobić naszych jaskółek i pozostałych w ogóle eksperymentów. Mam nadzieję, że tam gdzieś ognisko będę mógł zrobić. Coś czuję, że tu nie będą tylko utopce.
Łaskawy panie, może potrzebujesz łodzi?
Bagienne opary, utopce i woda w butach. To jedyne, czego mogę się tu spodziewać.
Żar mi się żar.
Kim jesteś?
E, to wygląda jak mace.
Wiedźminem.
Wiedźminem? Proszę, proszę, a myślałem, że stary Leo Bonhart wszystkich zarąbał.
Bonhart? Nie słyszałem.
Hmm.
I już nie usłyszysz, gryzie ziemię. Wszyscy w tym fachu prędzej czy później trafiamy na lepszego.
Hmm.
W tym fachu?
Jestem łowcą głów. Jaką masz do mnie sprawę?
Kim był ten Bonhart?
Stary Leo był legendą. Widziałem, jak pracuje. Wiesz, Wiedźminie w pewnym sensie był do was podobny. Zabijał bez gniewu, smutku, bez żadnych emocji. Tak jak ty zabijasz, bo ja wiem, kulawego utopca. Był najlepszy, wysoki, chudy i te oczy. Jedno spojrzenie tych rybich, pustych oczu wystarczało, żeby złamać człowieka.
Był magiem?
Nie, był normalnym człowiekiem, to znaczy fizycznie. Zabił nawet kilku wiedźminów, takich, co to się wieśniakom narazili. Na nic się zdały te wasze magiczne sztuczki i wiedźmiński refleks.
Ale nie żyje, jak mówisz. Trafiła kosa na kamień.
Tak. Uważaj na siebie, Wiedźminie.
Bywaj czołem, kolega. Informacja o Bonharcie będzie? Jest ognisko. Z tego co wiem, mamy trzy talenty do rozdania i style grupowe bym rozwinął. Natomiast jaskółkę to z miejsca robimy. Dużo jaskółek. I białą mewę też zrobimy. Kot może się przydać jeszcze jeden. I to też można zrobić. W nocy trzeba polować.
Czyżby nowy klient?
Yeah!
Zapraszam na moją łódź.
Są utopce. Yy, srebrny jest tutaj. Ej, ej, ej! Nie do wody! Chodź, kolega. No i wszystkie... Jeszcze jeden? Mi się wydaje, że w ogóle wszyscy są dookoła. Trupi jad będzie adekwatnym elementem moich eksperymentów. Jaskółcze ziele. Takie trzy pęki muszę zebrać. Dziadek. Co ty, dziadku, o tej porze robisz tutaj?
Hej, wnuku!
<laughs> Ogrodnik.
Nie jestem twoim wnusiem, dziadku.
Ty! To jest głos Władcy Much, tego generała kumpla Czesia.
Trafnie odgadłeś moje imię. Nie mówią do mnie inaczej niż dziadek.
Na mnie mówią różnie, głównie Geralt i parszywy odmieniec.
Ludzie lubią przesadzać. Nie widzę, żebyś był oparszywiały.
<laughs> Dobre, ma żarty.
<laughs> Tylko mi się tu nie obrażaj.
Nie obrażam się. A co do parchów, jeszcze jedna wędrówka przez to cholerne bagno i sam nie wiem, jak będzie.
Tak?
O, o, świetnie!
Za robotą się rozglądam.
Patrzę, widzę miecze.
Dodatkowy zarobek.
<laughs> Już ja wiem, jakiej ty roboty szukasz.
<laughs>
A może pomógłbyś mi dojść do kapliczki na modły? Stary już jestem i nie potrafię chwacko oganiać się kosturem przed potworami.
Okej. Spieprzaj dziadu?
Myślałem raczej o robocie, na której można zarobić.
Nie. Trzeba mi kasę.
Ale co mi tam, zaprowadzę cię do kapliczki.
Kapliczka Melitele. W lewo, tutaj. Idziesz za mną? Idziesz.
Starczy! Starczy!
What the...
Co on takie ma... Co on jest taki przestraszony? Widzę, tutaj pojedynczo będziemy atakować, bo oni się nie zbliżają. Z twoich szczątków przyrządzę sobie obiad.
Te rozmiękłe dziury w ziemi to chyba doły z gliną.
O, coś się dzieje.
Doły z gliną! To tutaj pracują ci cholerni dziwacy!
Dziwacy? Sprawiali wrażenie normalnych.
Ta, ceglarze zawsze udają przed obcymi normalną społeczność.
Co ma takie czaszki? Jakie ma długą szyję?
Ukrywają swoją wiarę. Wiesz, że ci głupcy czczą ryboludzi?
Ludzie wierzą w przeróżne rzeczy.
Mhm.
Ale w ociekającą śluzem gadzinę z wyłupiastymi oczami? Daj spokój. Ci wodanoi nawet nie potrafią mówić po ludzku. Trzeba się z nimi porozumiewać za pomocą <laughs> przedmiotów.
No miecza.
Ciekawe. Mógłbyś o tym opowiedzieć?
Słyszałem, że ludzie porozumiewają się z rybolami, zostawiając na ołtarzach przedmioty. Każdy przedmiot ma jakieś znaczenie i jest odczytywany jako y, intencja. Tak samo odpowiadają wodanoi, zostawiając przedmioty.
Hmm.
Jakie?
Dokładnie nie wiem, nie interesowały mnie. Musiałbyś pogadać z ceglarzami, ale one nie zwierzają się potencjalnym bluźniercom.
Kolejny gnojek. O kurde. Sporo was tutaj teraz. Co szybciej? Fajne, bo na jedne kombosy lecą już teraz. Zmasakrowane zwłoki. Choć zwłoki są mocno nadgryzione, wyraźnie widać, że śmiertelne rany zadano mieczem, bardzo ostrym mieczem. Aha! Brosze salamandry. I mam w tej chwili trzy czy nie? Dwie mam. Jak daleko jeszcze do tego? O, są potworki będą. Utopiec na razie, tylko widzę. Bludzjäger. Wrażliwy na srebro i ogień, przeciw bludny nieskutecznie jest tyle silny. Zieczenie brzmi to ostrzega się, ostrzega się przed atakiem grupowym z wieloma. Czyli od razu używamy tego.
O, czekaj, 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 bo tam jest to gówno, które atakuje na odległość. Idziesz? Powolne jest, jest, dobra, jest drugi. Ale ja silny mam atakować. Świetnie, jeszcze jeden. O kurde, zapomniałem, że on wybucha. Kurde, dobra, wybuchło szybciej. Gracz, obelisk o ort. Topielec. Wronie oko. Dobra, stary, idziemy stąd, idziemy stąd.
Starczy!
Co jest? Nie ma tego wroniego oka. Dziadek, chodź! O, w dupę! To też jest. <gasps> Ile tutaj bluesjägerów. Dziadek został.
Oj,
Dziadek. Tam jest dziadek. Miejsce mocy.
starczy!
Ale my tam kole... O kurde, ja się przestraszyłem. Dziadek, my tam nie pójdziemy. Wiesz o tym dobrze. My tam nie możemy iść.
No, jesteśmy na miejscu.
Aha, musiałem zabić.
Dziękuję ci, wnusiu.
Nie jestem twoim wnusiem.
A ja nawet cię lubię. Jeżeli kiedyś będziesz miał ochotę, wpadnij. Pokażę ci moje książki, dam herbaty i gulaszu. Wnusiu, jesteś Wiedźminem, prawda? Ja niedawno spotkałem na bagnach Wiedźmina, ale nie był taki uprzejmy.
Hmm.
Spotkałeś Wiedźmina? Co możesz o nim powiedzieć?
A tobie, wnusiu, chętnie opowiem.
Hmm.
Łaził tu, kręcił się, wypytywał i wyglądał za przeproszeniem, jakby się nie mógł wypróżnić od tygodnia.
<laughs>
Pewnie zła dieta.
Nie interesują mnie jego problemy żołądkowe.
Wiem, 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 ale powiem ci, wnusiu, że on się bał. Kręcił się najwięcej koło dołów, gdzie ci głupcy z wioski ryją w glinie jak jakieś krety. Nic więcej nie wiem.
Dzięki, dziadku.
Te mózgi będą ciekawe. Y, tutaj. A czemu ja to mam dać to?
Sefira połączyła się z obeliskiem. Widać, stare zaklęcia wciąż działają.
Aha. Zioła. Okej. Obeliski Mederity. Gdzie ja wiem? Ekwipunek. Malkalat. Otch. Wenach. Jak tam dojść? To jest na wyspie. Dobra, jednego po kolei możemy rozwalać. To jakiś mocniejszy jest. Ty, to gówno mnie atakuje jeszcze. Dobra, kolejny rozwalony tylko te szczątki. Trzeba się powoli przebić tam. O, jakiś język topielca. Hmm. Ciekawe składniki, tylko kurde przebić się tutaj. Tutaj w ogóle wrzucimy to.
Sefira połączyła się z obeliskiem. Widać, stare zaklęcia wciąż działają.
Echinos. Ja bym tutaj odpalił sobie refleks. I teraz... No, szybciej reaguj, reaguj. Jest. Tylko że Blueziger... Kurde, z tyłu mnie atakuje to gówno jeszcze. Jeżeli rozwalę Echinosa, będzie o wiele prościej już. Rozwal to rozwal. To nie wybucha jeszcze? Jest, świetnie. Teraz Bluezigery. Póki mam zamieć, kurde, mogę sobie rozwalać go jak chcę. Skończyła się zamieć. Jakie w ogóle jeszcze mam te główynka? Wench, Tipch i Mal. Jesteście koledzy. Wiecie, jak was uwielbiam. Ja was po prostu ubóstwiam. Powoli, powoli, żadnych kwiatków. Każdy w ogóle z tych totemów jest pilnowany. Kobra.
Sefira połączyła się z obeliskiem.
Kolejny.
Widać, stare zaklęcia wciąż działają.
Z nim y, tryb mocny. Ten ognisty dzia- dziadek w ogóle jakby nie działał. Ym, Wench i Mal. Ciało. Cmentarzysko golemów. O kurde. On ma to siekierkę, tylko że ja mam gorszą, tak? pięć dziesięć. Dokładnie. Ogni... Pylon, golem. O, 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 o.
Dziwne miejsce. Te olbrzymy wyglądają, jakby zastygły nagle w trakcie wykonywania jakiejś pracy. To musiało stać się dawno temu.
Dokładnie. Nie mogę nic zrobić. Ty, ja mam czoka też. Pylon. Tu też jest pylon. Trzy pylony. What the fuck? Fajnie wiedzieć.
Jedź powoli, jedź powoli, bo wszystkim.
Masz tutaj. Idzie. Co wyście ze mną zrobili?
Mam nadzieję, że ten coś jest czymś ważniejszym.